Na program zaprasza Aquapark Fala. Poznanie na sucho wszystkich atrakcji Aquaparku Fala zajmuje około 2 godzin. Tyle trwa oprowadzanie podczas drzwi otwartych dla seniora. My postaramy się je przypomnieć w niecałe 5 minut. Dziś Fala w pigułce. Jedną z najnowszych, a już ulubionych propozycji jest ścieżka knajpa.
Spacer w wodzie o różnej temperaturze doskonale pobudza krążenie, buduje i wzmacnia naszą odporność.
Po wakacjach, jak żeśmy wrócili i zobaczyliśmy ten spacerownik, bo tak mówimy to między sobą, no to jesteśmy tym zachwyceni, bo jak wychodzę, to mogłabym fruwać.
Popularne są również baseny solankowe, znane ze zdrowotnych właściwości.
Miałam teraz przerwę, bo miałam rehabilitację na kolana i to mi bardzo pomaga tutaj. Ta woda ciechocińska, woda Morza Martwego, no później ten borowina też jest dobra.
A skoro o zdrowiu mowa, warto odwiedzić strefę saun.
Dlaczego chodzę na saunę? Żeby się zrelaksować. Ja mówię o sobie, zrelaksować się, odporność podnieść. Rzadziej choruję, chodząc na sauny.
Mamy tu sauny suche, parowe i na podczerwień. Obsługa saunarium zapoznaje każdego nowego klienta z zasadami poprawnego saunowania. Jedna z najważniejszych brzmi:
Tyle, ile się saunujemy, powinniśmy tyle odpoczywać, czyli nie przychodzimy z sauny do sauny, ale również pamiętamy o nawodnieniu i odpoczynku. W naszej strefie saun mamy takie miejsca, jest to na przykład tepidarium, jest to tężnia solna i jest to grota śnieżna, gdzie możemy również wchodząc do niskiej temperatury organizm odpowiednio schłodzić.
strefa saun aquaparku jest strefą beztekstylną, choć jedynymi pomieszczeniami, w których przebywamy nago, są łaźnie tureckie. W pozostałych okrywamy ciało ręcznikiem.
Ja bardzo często im mówię, że ręcznik zasłania więcej niż strój kąpielowy. Jest to coś, co może przekonać kobiety, że faktycznie nie ma się czego wstydzić, bo tak naprawdę w tym ręczniku może do każdej suchej sauny wejść.
W sobotnie poranki saunarium gości najmłodszych pływaków. Niemowlęta w towarzystwie rodziców biorą pierwsze lekcje pływania.
Jeśli dziecko trzyma główkę, to jest jedyny warunek na to, żeby przyjść na takie zajęcia. Oswajamy tutaj dzieciaki z wodą, mamy przeróżne ćwiczenia. I cała głowa, okej. Brawo, tak jest, super. Brawo.
Myślę, że każde dziecko powinno spróbować, jak jest takie malutkie. Dzieci naturalnie wiedzą, jak pływać.
Ja nie umiem pływać, więc tutaj zadbałam, żeby moja pociecha umiała.
Starsze dzieci lekcje pływania odbywają w basenie sportowym pod czujnym okiem instruktorów z Akademii Pływania.
Każdy z nas powinien umieć pływać.
I niestety starsze pokolenie nie było takiego reżimu i dlatego niektórzy nie umieją pływać. Choć najlepszym przykładem jestem ja.
Bo są to zajęcia ogólnorozwojowe, bo dobrze wpływają na zdrowie dzieci. No i myślę, że dla nas to jest ważne, dla rodziców, żeby czuć się bezpiecznie.
Dla bezpieczeństwa, dla tego, żeby był wysportowany, dla rozwoju fizycznego, dla rozwoju psychicznego to też dobrze wpływa.
Od liny płyńcie sobie z nią. Niech ona tutaj ma coś, jakąś zabawkę. Co ona chciała? Piłkę? Zajęcia dla dzieci w wieku 1-3 mają służyć przede wszystkim zwiększeniu odporności dzieci, ponieważ dzisiaj mamy piękną zimową aurę. Rodzice przychodzą z dziećmi na basen, trochę je uodporniają. Przy okazji zajęcia są na 9:00, więc rodzice sami muszą trochę dbać o siebie, żeby wstać o tej godzinie.
Dobra, zatrzymujemy się tutaj. I teraz uwaga, na początku robimy wydech do wody z samymi ustami. Nabieramy jak najwięcej powietrza. Tutaj mamy grupę początkującą, dzieci się uczą przede wszystkim takiego oswojenia z wodą, tak, żeby zrobiły wydech, żeby schowały twarz, prawidłowej pracy nogami, w ogóle utrzymywania się na wodzie, a później im starsza grupa, tym nowe umiejętności dochodzą.
Od wody nie stronią także seniorzy, dla których aqua aerobik to pozycja obowiązkowa w tygodniowym rozkładzie zajęć.
Dla zdrowia, tak? Odpowiednie.
W starszym wieku trzeba trochę dbać o kondycję, bo człowiek tylko kanapka, książeczka, kawka.
Stawy są zdrowe, nie mam żadnych boleści.
Oczywiście fala to także rozrywka na zjeżdżalniach, w brodzikach czy na basenie z falą. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. Na program zaprosił Aquapark Fala.